Wzięliśmy udział w finale C C F-u, czyli turnieju podsumowującym cały sezon Shimmering Skies, w którym wzięło udział prawie sto osób.
Był to pierwszy duży turniej, który nie był stricte constructed, ponieważ graliśmy też drafty, które wliczały się do naszej punktacji końcowej, co również jest ciekawe. Po więcej zapraszam do relacji.
Witam serdecznie wszystkich widzów na LorKanale. Przyjechaliśmy do Warszawy na finał C C F-ów, czyli drugiej edycji turnieju Constructed Casual Friendly.
Tak, pokażemy Warszawie, gdzie jej miejsce i LorKanał zdominuje dzisiejszy turniej.
Oby tak, oby tak, zobaczymy. No to co? Zapraszamy na vloga.
Tak jest.
C C F. Jest to skrót od Constructed Casual Friendly. Są to turnieje organizowane w lokalnych sklepach z grami karcianymi, zazwyczaj koło miesiąca po wydaniu nowego setu, które mają za zadanie wprowadzić nowych graczy w Disney Lorcany. Zazwyczaj te turnieje są nieco tańsze i oferują lepsze nagrody, ponieważ są wspierane przez Ravensburgera. Bilety na ten wielki finał mógł kupić każdy, natomiast osoby, które tylko uczestniczyły w lokalnych C C F-ach, miały zniżkę. Co więcej, osoby, które wygrały te swoje lokalne turnieje C C F-ów, dostawały zupełnie darmowy bilet na ten finał. Także było o co walczyć nawet na tym poziomie lokalnym. Finał C C F-ów był obfity w wiele ciekawych nagród. Już za samo uczestnictwo każdy gracz dostawał złotą przypinkę z myszką Miki, wartą około dwudziestu euro, także sam bilet już się zwracał tak naprawdę. Top sześćdziesiąt cztery głównego turnieju otrzymywało promkę Ursuli Sea Witch Queen, którą mogliśmy wcześniej wygrać na Set Championshipach w lipcu. Top trzydzieści dwa dodatkowe sześć boosterów, top szesnaście matę, a od top osiem zaczynały się już nagrody pokroju booster boxów. W tym finaliści, czyli top dwa, dostali po boksie z First Chaptera. Także było o co grać i było przeciwko komu grać, bo w turnieju wzięło udział aż dziewięćdziesiąt osiem osób. I z tego co wiem, wszyscy byli z Polski. Wydaje mi się, że to taki największy całkowicie polski turniej. Yy, owszem, Quest Tour miał więcej uczestników, natomiast to był taki już bardziej międzynarodowy event. Tutaj mieliśmy natomiast do czynienia z czysto polskim turniejem. Składał się on łącznie z piętnastu rund. Było to łącznie dziewięć rund Constructed oraz sześć rund drafta. Co było wyjątkowe dla tych C C F-ów, bo zazwyczaj na takich dużych eventach gra się czyste Constructed cały czas, a tutaj było Constructed, przerwa na drafta, draft Constructed. Także to moim zdaniem zdecydowanie na plus. W sobotę odbywały się cztery rundy Constructed, po których odbyły się trzy rundy drafta z trzech boosterów Shimmering Skies, a następnie w niedzielę dla osób sto sześćdziesiąt cztery odbył się draft z trzech boosterów Rise of the Floodborn, Into the Inklands oraz Ursula's Return, również trzy rundy, po których nastąpiły dwie rundy Constructed. Po tych grach w niedzielę odbywał się kolejny Top Cut, no i osoby, które trafiły do top osiem, grały dalej. Były ćwierćfinały, półfinały oraz finał, czyli ostateczne trzy rundy. Także jak widzicie, była to mieszanka drafta i Constructed, co mi osobiście bardzo się podobało. Jak to więc wyglądało z naszej perspektywy? Spotkaliśmy się w piątek z Mikiczem, doszlifowaliśmy swoje deki i stoczyliśmy między sobą pojedynek, który możecie zobaczyć tutaj na kanale. Obaj stworzyliśmy tym razem deki mocno zbliżone do mety. Ja zrobiłem deck Amethyst Emerald Tempo, natomiast Mikicz Ruby Sapphire.
W sobotę rano wsiedliśmy w pociąg i pojechaliśmy do Warszawy.
Turniej ten odbywał się w sali konferencyjnej hotelu Gromada, czyli hotelu bardzo blisko centrum, więc położenie było naprawdę fajne tego turnieju.
Bardzo miło nas zaskoczyła wielkość sali, klimat oraz ilość osób, które tam były. Zawsze było z kim pogadać. Pozdrawiam serdecznie widzów LorKanału, którzy przyszli na C C F-y. W sali znajdował się oczywiście sklep z produktami lorkanowymi, jak i również stanowisko Natural Order, co nas bardzo miło zaskoczyło. Można więc było na evencie kupować boostery, boxy, ale też wymieniać karty czy kupować jakieś single. Atmosferę całego eventu umilali też streamerzy, którzy przyszli na C C F sobie pograć. Był na przykład Diables z Nieuczesaną, których możecie kojarzyć z Twitcha. Prowadzili oni I R L-a z turnieju, na którym było jakieś kilkaset widzów. Bardzo mnie to cieszy, chwała wielkiej Lorcanie. Turniej rozpoczął się pierwszymi pairingami oraz zebraniem decklist.
Była to faza Constructed, gdzie graliśmy cztery rundy dekami, które przynieśliśmy ze sobą na ten turniej. Ja przyniosłem ze sobą deck Sapphire Ruby. Był to bardzo kontrolny deck. Deck metowy z paroma moimi pomysłami, pojedynczymi kartami, które uważam, że przydadzą się w takim deku. Moimi takimi fajnymi dwoma dodatkami do tego deku był Goofy oraz A Pirate's Life. Są to świetne karty, których przeciwnicy się w ogóle nie spodziewają w takim deku i parę razy mi wygrały gierkę.
Przygotowując swój deck Amethyst Emerald Tempo, byłem gotowy tak naprawdę na wszystkie matchupy. Na Ruby Sapphire wiedziałem, że będę szybszy, również z Amethyst Ruby sobie radziłem. Jedyny deck, przeciwko któremu nigdy nie grałem i nie wiedziałem tak naprawdę, jak na niego się przygotować, był deck Emerald Steel. I bardzo nie chciałem na niego trafić. No i co? I trafiłem na niego dwa razy. Super. Dwie z czterech sobotnich gier właśnie przegrałem dwa zero z Emerald Steel. Zaliczyłem jeden remis z Amethyst Ruby oraz wygrałem jeden mecz z Sapphire Steel.
W pierwszej fazie pierwsze trzy mecze zremisowałem i jeden wygrałem. To dało mi trzydzieste trzecie miejsce po tej fazie, z czego byłem nawet zadowolony.
Po pierwszych czterech rundach miałem tylko dziesięć punktów, a żeby dostać się do tego top sześćdziesiąt cztery, który zagra w niedzielę, ktoś obliczył, że trzeba mieć około dwudziestu dwóch punktów. Także miałem za zadanie do zdobycia minimum dwanaście punktów w trzech rundach draftu, co jest niezwykle ciężkie, ponieważ w Limited, zwłaszcza w drafcie, najczęściej zdarzają się po prostu remisy. I ten, kto zaczyna, ma większą przewagę, bo Limited to jest zazwyczaj po prostu agro wyścig, kto pierwszy squestuje do dwudziestu. Nie była to więc korzystna sytuacja dla mnie, musiałem się potężnie zmobilizować.
Placek na ink? Placek, graj.
Dobieram kartę. O! <laughs> Ale top deck.
<laughs> Ale stopdekował. Stopdekował jedzenie. Jak ci poszło?
Najlepiej.
Co znaczy najlepiej? To znaczy pierwsze miejsce masz?
Nie. <laughs> trzydziesty trzeci.
trzydzieste trzecie? No jakieś stu graczy.
Mega dobrze. Ale jeszcze mamy drafta, także luz. I mam taki średni pod, także zobaczymy, jak to z tym będzie.
No także, jeśli widzowie nie wiecie, to teraz dzielimy się na pody i będziemy grać trzy rundy drafta. Wszyscy gracze dzielą się na pody ośmioosobowe i w tych podach y, każdy otwiera po trzy boostery i draftują je między sobą, a potem grają między sobą właśnie w, tej, w tych ośmiu osobach. Y, mam nadzieję, że zdobędę jakieś punkty i wejdę do top sześćdziesiąt cztery, bo niestety mam tylko dziesięć punktów i jestem na siedemdziesiątym drugim miejscu. Niewiele mi brakuje, ale muszę się postarać, muszę dobre karty wydraft- wydraftować.
Musisz wejść do drugiej rundy.
Muszę obejrzeć live'a z oceny kart z Shimmering Skies i wtedy będę wiedzieć, co do co brać na limited, prawda? No.
Musisz wejść do sto sześćdziesiąt cztery, no bo po co kupowałeś ten nocleg?
Siema ziomeczki! Dzisiaj zrobimy sobie room tour. Witam w mecie, w mecie polskich graczy Lorcany. Spotkało się tutaj w, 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 w tego... W dzisiejszym mecie mamy aż około stu graczy, także e, zobaczymy, który deck okaże się najlepszy, który gracz się okaże najlepszy. Pokażę wam tutaj nasz pokój, e, ponieważ oczywiście jak już jesteśmy w mecie, to jesteśmy drodzy. Jak samo jak drogi jest ten hotel. O, tutaj się dopiero zapaliło światło po dziesięciu sekundach. Suszarka, ręczniki, wszystko tu jest. Można wytrzeć poty z, przegrane, z, z przegranego podu. A, bo wiesz, pot i pot. <laughs> Ej, mamy balkon.
No nie.
Zablokowany. No ale to jest specjalne przystosowanie dla graczy Lorcany, jak widzicie, żeby właśnie nie móc wychodzić na balkon i nie można oddychać świeżym powietrzem, czyli wszystko, co, wszystko czego nie może mieć prawdziwy gracz Lorcany. Nie może biegać, nie może chodzić, generalnie nie może się poruszać, żeby, żeby przypadkiem nie znaleźć innych zajawek poza Lorcaną i żeby nie zaczął wydawać kasy na coś innego, bo liczy się tylko Lorcana w waszym życiu. No.
Ej, ale musisz teraz wygrać drafta, nie?
No stary, trzeba.
Bo jeżeli nie, to, to nie wchodzisz do jutra.
No mówię, no trzeba wygrać drafta, już idziemy, po prostu energia.
Ale je po prostu zmontowaliśmy.
dwadzieścia jeden bombek, tyle ile punktów zdobędę na, na dzisiejszym drafcie, let's go.
Z trzech boosterów w drafcie wybrać można trzydzieści sześć kart. Można było natomiast grać na C C F-ach na dwa różne sposoby. Albo zbudować deck z czterdziestu kart, dokładając jeszcze tokeny draw. Wtedy gracz może używać wszystkich kolorów, ale dozwolona była też gra tylko trzydziestoma kartami, tylko wtedy niestety trzeba było wybrać cztery kolory. W momencie, kiedy w drafcie nie uda nam się dobrać trzydziestu kart z tylko czterech kolorów, no to mamy problem, musimy dołożyć te tokeny draw, także było to nieco ryzykowne. Mi natomiast udało się dobrze zdraftować i wziąć tylko te cztery kolory i zagrać na trzydzieści kart. Uważam, że jest to lepsza opcja niż dokładanie tych tokenów, które tak naprawdę były przeszkodą. Bo była to inkowalna karta kosztująca dwa, która mówiła po prostu draw a card.
A sam draft przebiegał dosyć dziwnie, ponieważ był to draft kompetytywny. Musieliśmy na początku otworzyć boosterek, nie patrzeć na niego, potem właśnie mieliśmy bardzo mało czasu na wybór tej karty, potem oddawaliśmy. Cokolwiek w tym drafcie nie robiliśmy, musieliśmy czekać na komendę od sędziego, Więc trochę czasu to potrwało. Potem karty zdraftowane musieliśmy zawinąć w kartki, przekazać je sędziemu, dostać inne deki innych graczy i napisać im, jakie oni mają karty w tym deku. Potem z powrotem je oddawaliśmy, dostawaliśmy swoje kartki, sprawdzaliśmy, czy ktoś nam dobrze napisał te nasze karty, które zdraftowaliśmy. Potem jeszcze musieliśmy ułożyć deck z tego i dopiero potem mogliśmy grać. Więc to było trochę słabe, że strasznie długo to zajęło, to draftowanie.
Podczas draftu zdecydowanie skupiałem się na doborze kart oraz jakichś ewentualnie removalach, czego w Shimmering Skies nie ma jakoś specjalnie dużo. Udało mi się wydraftować Simbę razy dwa, który dobiera nam ładnie karty, oraz moim zdaniem dwie kopie karty, dzięki których wygrałem, a więc Vision of the Future. Te akcje robiły mi praktycznie każdą grę w drafcie, ponieważ wybierałem sobie tak naprawdę jednej szóstej mojego deku, bo z pięciu wierzchnich kart najbardziej dla mnie aktualnie korzystną. Dzięki temu ani razu w tych trzech grach nie zabrakło mi kart na ręce i nie musiałem top deckować.
Jako że ja zdraftowałem stosunkowo słabo i miałem też ciężki pod, ponieważ byłem w podzie piątym ze względu na swoje miejsce w rankingu. Pierwszy mecz zremisowałem, drugi przegrałem i w trzecim meczu wziąłem z moim przeciwnikiem remis. Ten remis dawał nam awans do top sześćdziesiąt cztery, czyli do zdobycia Ursuli, więc to było bardzo fajne.
Były oczywiście bliskie gry do dziewiętnastu, do osiemnastu, natomiast udało mi się wygrać wszystkie trzy gry dwa zero. Także z samego drafta zdobyłem dwadzieścia jeden punktów, całkowitego maksa, jakiego można było zdobyć. I skończyłem dzień pierwszy z liczbą trzydzieści jeden punktów na koncie. I uwaga, trzynastym miejscu na dziewięćdziesiąt osiem. Także byłem spokojnie w tym top sześćdziesiąt cztery, miałem nawet potencjał na top osiem drugiego dnia. Byłem mega zadowolony, że udało mi się odbić od tego siedemdziesiątego któregoś miejsca na aż trzynaste, tak naprawdę w trzech rundach draftu.
Eee, także co? Widzimy się w dniu jutrzejszym.
Lewą ręką, witam pana generała.
Na tym skończył się dzień pierwszy turnieju. Pojechałem do domu.
Poszliśmy ze znajomymi na pizzę, a potem w pokoju hotelowym dalej graliśmy w Lorcanę. Bo co innego można robić w życiu, prawda? Żeby jednak było śmieszniej, graliśmy w tryb czteroosobowy, każdy na każdego. Było bardzo zabawnie. Natomiast trzeba było się też wyspać na niedzielę, ponieważ wtedy było najważniejsze. Walka o top osiem albo chociaż top trzydzieści dwa.
No, wejście smoka. Witam w dzień drugi.
Tak jest. Dzisiaj zmieniamy tytuł z relacja z finału C C F-ów na wygrałem C C F.
<laughs> A kto za złego?
Bo ty wygrasz.
Nie, spotykamy się w finale, stary.
Nie, ja nie mam szans, bo ja mam sześćdziesiąte pierwsze miejsce, a punkty się sumują. Ale ty masz trzynaste, stary, walczysz o top osiem i wygrywasz to, rozumiesz to?
Ja byłem natomiast na miejscu sześćdziesiątym pierwszym, czyli strasznie daleko. Wiedziałem, że nie ma szans na top osiem, ale i tak brałem udział dalej w turnieju, żeby może zdobyć jakieś nagrody za top trzydzieści dwa. Tego dnia była też opcja zapisać się na turniej Sealed albo turniej Constructed, czyli na side eventy.
I za te side eventy dostawało się przypinkę za udział oraz top osiem dostawało Ursulę, więc było to nawet opłacalne. Myślałem nad tym, czy właśnie nie zdropować z głównego turnieju i zapisać się na jakiś side event, żeby mieć szansę na zgarnięcie drugiej Ursuli. Wiele osób tak zrobiło. W turnieju Constructed wzięło udział dwanaście osób, więc na zdobycie Ursuli była naprawdę duża szansa, a w turnieju Sealed szesnaście, więc podobnie. Także też super, że osoby, które nie weszły do dnia drugiego, miały co robić i miały o co walczyć. My z Otoczakiem natomiast dalej braliśmy udział w głównym turnieju i przyszła pora na fazę trzecią, czyli na drafta. Tym razem drafta z Floodborna, Inklandsów i Ursuli, bo poprzedni draft był tylko z Shimmering Skies. Przez te side eventy w głównym turnieju zostało już tylko pięćdziesięciu uczestników z sześćdziesięciu czterech, które dostały się do tego dnia. A to spowodowało, że draft, który odbywa się w podach ośmioosobowych, nie będzie mógł wyglądać tak, jak to było zaplanowane. Więc cztery pody były normalnie ośmioosobowe, a dwa pody dziewięcioosobowe.
Otoczak dzisiaj wygrywa cały C- finał C C F. No wygrywasz, no właśnie. Przynajmniej w półfinale właśnie.
<laughs> Półfinale. O chłopie, ale żeś dowalił.
Jako że skończyłem na bardzo wysokim miejscu w sobotę, to trafiłem do drugiego poda, czyli dosyć mocnego. Jednak karty w moich boosterach albo kubki, które dostawałem, totalnie nie oddawały. Możecie zobaczyć, to był mój pierwszy pik w pierwszym boosterze. No nic lepszego tam nie było. Draft niestety też zależy w dużej mierze od szczęścia, także nie mogłem nic z tym zrobić, ale starałem się i tak skonstruować jak najlepszy deck. Nie poszło to jednak po mojej myśli, mój deck był zbyt wolny, on nie był tak naprawdę ani aggro, ani control, był taki nijaki. Przegrałem dwie gry w drafcie i zremisowałem tylko jedną, także miałem trzydzieści cztery punkty, spadłem bardzo nisko w tabeli i straciłem ostatecznie szansę na top osiem, niestety.
Wzięło się darmowe siedem punkcików, co?
Pewnie. Zdraftowaliśmy karty, moim zdaniem poszło mi naprawdę nieźle, naprawdę fajne karty wydraftowałem i stworzyłem z tego deck, który myślałem, że ma naprawdę duże szanse z innymi deckami. Pierwsza runda to był dar od losu dla mnie, ponieważ dostałem baja. Jako że byłem w dziewięcioosobowym podzie, no to jedna osoba nie mogła zagrać meczu. Byłem to ja, także bardzo się z tego cieszę. Dzięki temu dostałem darmowe siedem punktów, dzięki czemu wskoczyłem na jakieś trzydzieste któreś miejsce w rankingu. Następne dwa mecze w drafcie zremisowałem. Po drafcie byłem wyżej niż Otoczak w rankingu.
Od bohatera do zera.
Waiting Z Hero to Zero. Nie mam w deku, więc dlatego przegrałem.
No.
A ty co? Od zera do bohatera. Od baja do...
Do jaja.
Do jaja, no dosłownie. Bajo jajo.
Walczyłem jednak dalej, zostały mi dwie rundy konstrukta, więc mogłem jeszcze polepszyć swój wynik, może wejść do top trzydzieści dwa. Pierwszą z tych gier zagrałem ze Steel Songiem. Czułem się mega pewnie, jednak top deck przeciwnika mnie zniszczył. Whole New World i aggro pozwoliło mu mnie zniszczyć.
Pierwszy mecz to był Mirror. Grałem przeciwko Ruby Sapphire I graliśmy jeden mecz ponad czterdzieści minut. Po prostu bardzo wyrównana gra, ciągle każdy miał kontrę na kogoś. Łącznie cztery Be Prepared zostały zagrane w całej grze. Mieliśmy więcej kart w Inkwellu niż zostało nam w talii, ale przegrałem przez to, że moja przeciwniczka dobrała Tamatoe z top decka, a miała już Lucky Dime'a i siedem innych itemów. Masakra. Na drugą grę mieliśmy dziesięć minut, graliśmy naprawdę bardzo szybko, ale skończyliśmy dopiero w terminacji, gdzie zostałem pokonany dwa do zera. Po tej przegranej spadłem dosyć nisko i nie miałem już za dużo szans na top trzydzieści dwa. Zagrałem z Emerald Steelem, czyli takim discardowym, teoretycznie zły matchup dla mnie, ponieważ jak mi zdiscarduje dużo kart, nie będę mógł czym grać, będę polegał tylko na top decku. Natomiast wygrałem pierwszą grę, drugi mecz bardzo ciekawy, bardzo wyrównany. Na szczęście ja raz w top decku trafiłem Be Prepared w kluczowym momencie i wszystko dokończyłem Goofym, którego przeciwnik się nie spodziewał, dał mi instant dwa lora, e, przez co wygrałem tą grę, wygrałem dwa zero. I uwaga, uwaga, skończyłem na trzydziestym pierwszym miejscu w całym turnieju, czyli miałem awans do top trzydzieści dwa i dzięki temu dostałem w nagrodę sześć boosterów.
Przegrałem więc ze Steel Songiem dwa zero i czekała mnie ostatnia gra z jakimś Hufrejem. Okazało się, że Hufrej również prowadzi streama I R L i graliśmy sobie podczas streama właśnie tą ostatnią rundę. Stream był mega fajny, pogadałem sobie zarówno z czatem, jak i z Hufrejem, czyli moim przeciwnikiem, który grał Amethyst Ruby. Przegrałem tą grę dwa zero, natomiast w ogóle się nie przejmowałem, wręcz totalnie zapomniałem, że gram w Lorcanę. Nie byłem totalnie skupiony na grze, a bardziej na streamie. Po grze dołączył jeszcze Mikic, który świętował swoje zwycięstwa w Konstrakcie. Yy, Wyprzedził mnie wtedy w tabeli. Ja ostatecznie zająłem pięćdziesiąte miejsce w turnieju, natomiast Mikic trzydzieste pierwsze, za co dostał dodatkowe sześć boosterów nagrody, bo był w top trzydzieści dwa. I postanowił je otworzyć na streamie, no i przy okazji na odcinku.
Zaczynamy. Zobaczymy, co wygrałem w ramach turnieju dzisiejszego.
A które miejsce finalnie było?
trzydzieste pierwsze.
trzydzieste pierwsze?
Także
Także
Rzutem na taśmę, rzutem
załapał się.
rzutem na taśmę, ledwo, no.
na taśmę. Nie ma znaczenia, ważne, że jest sukces.
Ale tak, ale była walka naprawdę w ostatnich meczach.
Dawaj. Sukces to będzie jak Enchanta trafisz, nie?
No, to było super.
Shimmeringa.
Jeszcze nigdy nie trafiłem karty Enchanted boosterów.
Kurde. No, czyli wiesz, statystyki dalej jakby mówią jedno.
Tak, mam, teoretycznie nie powinienem jeszcze tego Enchanta trafić.
Yy, biblioteka
Okej, dobra karta.
O, library, grywalne.
kozacka. No, no do limit, do limited by była, no.
Eee, ale do Limited zastanawialiśmy się, żeby wziąć na drafta. Dobra. O, Cusco.
O, dobrze, ej, super
Dobrze. I
Spoko, super rare.
rare,
zaczynamy od Super Rare'a.
Super, tak jest, tak jest,
super rare na pierwszym slocie.
To jest
jest dobrze.
Z, z drugiej strony weź.
bardzo ważne. I...
A jakiś, jakiś, jak, jakiś
Skrót, no nie.
Ja do Easy będzie.
enchant?
E, nic specjalnego i mamy Commona Annę.
Commona
Komanda Anna.
Dobra.
Dobra.
Unknown, no dobra. Jakiś boosterek.
Nie no, okej.
Dwa super rare'y.
Dwa Super Rare'y nie jest źle.
No i biblioteka.
Lepsze niż dwa rare'y.
I biblioteka, nie? Średnia pięć.
No moim zdaniem wyższy niż ponad przyczny.
O, Zazu, chciałbym mieć taką kartę na drafcie.
No takie by się, takie by się przydały, nie?
No.
No, tymczasem ja zero evasive'ów dzisiaj na drafcie.
Wczoraj. Kolejna dobra karta.
No niestety.
Rule.
O, jest super ktoś.
Rudy.
Rudy.
O nie, najgorsza karta.
Ale on nie jest rudy, o co chodzi?
Może ma czapkę właśnie, może być rudy.
A, to jest taki ten.
No. Dobra, lecimy. Rar. O nie, chyba najgorszy z całego setu, mam
No, najgorzej na świecie. Najgorzej.
<laughs>
wrażenie.
Drugi rare.
Drugi rar.
Banzai.
O,
Ale dobra, to jest dobra karta,
Mam do
Banzai, Banzai jest
bardzo gry,
playsetu, mam do
git, Banzai jest fajny.
bardzo grywalna.
playsetu teraz.
Tak jest, tak jest.
Tak. I common na foilu Lizard.
Komonik.
Banzai tutaj, tutaj właśnie Otoczak lubił, lubił przygać Banzaja w drugiej turze.
Ajajaj.
Lubię, lubię, ale miałem, miałem trzy,
Tak.
<laughs>
miałem, nie miałem playsetu, miałem tylko trzy, dlatego przegrałem.
Wymagajmy od tych boosterów.
Tak.
Tu naprawdę mogą być fajne rzeczy. Mierzmy wysoko.
No ale wiadomo, że średnio nie są fajne. <laughs> Średnio się nie zwracają.
No nie, no to jest...
O, kolejny Zazu. Czemu tego nie było na drafcie?
No i kurde. No.
Bo właśnie oni to dali gorsze paczki. Ja, ja ich znam, ja ich znam.
Jeszcze, że zważyli, nie? Zrobili skan.
Zważyli.
Hej, hej, Bruni.
Ja ich znam.
O, Bruni, też
Same dobre rzeczy.
No ona jest ładna po prostu.
kozacka karta na drafta. Ratigan Sparty. Hideaway też bardzo dobra karta.
Dobra, i jedziemy, nie?
Rare.
Rarek.
I... Dog, ale dobra, jest grywalny nawet.
Dog. Tani, ale grywalny, no.
I...
Drugi ajej, dwójeczka, nie?
Aj, Lucky Trail słabo. I uwaga, uwaga. A i common, znowu common, same commony.
Ajej, znowu common, znowu common.
Same kony, no, na foilu.
Dobra, to jest beznadziejny booster. Kolejny boosterek dla siebie.
Zostały nam trzy boosterki. Dobrze.
Otwieraj, no.
Yy, zobaczymy, czy przyniosę szczęście moim przyjaciołom z LorKanału.
Dokładnie tak, jest z nami Hufrej, subskrybujcie Hufreja na Twitchu, tutaj prowadził, prowadził ładnego streama przez cały, przez całe dwa dni.
Dzień dobry, zapraszam. Przez, przez całe dwa dni produkowałem, produkowałem się weter.
Tak, całe dwa. No, jesteśmy pod wrażeniem.
I jak to widać? Dobrze widać.
Coxworth, bardzo dobry początek.
Zegareczek. Ed. No to, to ta gorsza hiena niestety.
No.
No, ale co zrobić?
Fix the Felix i to jest ten bodyguard, to nie jest ten, że drawujesz jak masz lokację.
Tak. Dalej okej.
Czaka. Pierwszy raz chyba widzę tą kartę. Okej, dzwoneczek.
Okej, free.
Kaczuszki.
No, kaczuchy.
Dobra. Mamy Stitcha.
Stitch w porządku, no ale...
Spoko. Dobra, mamy Clarabelle, ale tą taką za trzy, dobra.
Tą gorszą, <laughs>
To gorsze, no niestety.
Patrzymy i mamy wieżę, wieżę
Lokację bardzo dobrą.
Okej.
roszpunki.
Jest dobra.
Spoko, spoko jest. Pierwszy rar.
O,
O, Gaston. Bardzo
Gaston, Gaston,
Gaston.
dobrze, bardzo dobrze.
Fajnie.
Gaston, okej.
Ja lubię Gastona.
Solidnie.
Jest znowu red.
Drugi rare.
Aj.
Namari.
Namari. No i dobra, myślę, że to może być enchant. Dlaczego by nie? No i niestety,
A
Eee.
niestety, moi drodzy, również, również common.
kurde, kolejny common.
Jest to Merlin na wakacjach.
Na cztery foile, cztery commony.
Że mam nadzieję, że trafię ci Enchanted tym razem, ale to wtedy nie wiem, czy się liczy, jak, jak ty trafiłeś.
Okej. No, leciutko. To właśnie, czy liczy się do mojego? Yy...
No nie wiem, no słuchaj. To będzie najlepszy booster, patrzcie.
Szczodrości. On w swojej szczodrości pozwala nam otworzyć to.
Tak, pozwalam otworzyć Enchanta.
Jedziemy.
Daisy, cyk.
Nigdy jeszcze enchanta nie wydropiłem.
Flora.
Brzmią na zadowolonych w miarę?
Archimedes, bardzo dobra karta.
Bo to fajne chłopaki.
Rucik. Yy, Książę Jan. <laughs> Sleazy.
<laughs> Książę Jan.
Książę Jan.
No coś w tym jest. Dobra, zaczynamy.
Arthur.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. Big Candy.
Bajcik, Król Candy.
O matko,
O
Loka,
Sherwood Forest.
nie,
Sherwood Forest.
Najgorzej na świecie.
ale słabo.
O Jezu!
Nie, ty mi chciałeś Enchanta trafić.
Dwa lata. No ale masz...
Okej, przynajmniej rare na foilu, a
Okej, foil, foil, no to co, no
Rena Foilu.
nie common.
to czwóreczka?
Dobra, jednak miał, jednak miał być najlepszy booster na świecie, jest najgorszy.
Czwóreczka przez tego?
Za tak.
Gorsze boostery Specjalnie dali? Też tak myślę. Też myślę, że tutaj, że ktoś tutaj maczał swoje
Tak, pewnie zważyli je.
No.
paluchy, ja nawet, ja nawet wiem kto, ale wam nie powiem.
Ale sto widzów szesnaście już ogląda, tak?
Ale szesnaście, kurczę, bo ludzie
szesnaście?
No, opening to...
lubią boosterki.
Tak.
Ludzie lubią patrzeć, jak inni przegrywają pieniądze.
No.
No
To jest taka polska
Ludzie lubią gambling po
niestety.
zawiść, nie?
prostu, no.
Jedziemy.
A słuchaj, nie, nie przegrałem. To zawsze taniej.
Jedziemy z ostatnim boosterkiem.
Lecisz.
Dobra, no na razie beznadziejnie. W drafcie też ani jednej legendy. Dzisiaj pięć boosterków, żadnej legendy. Więc jeśli w dwunastu, dwunastu boosterkach ma być, nie ma być żadnej legendy, to będzie bardzo słabo.
To będzie enchant.
Ale no mam nadzieję, że będzie enchant, no. Ostatni boosterek to musi być to.
Uważam, że zasłużyłeś na to.
No, zasłużyłeś ca całą swoją karierą Lorkanałową.
Tak. Też, też uważam, że to zasłużyłem. Tak.
Jak, jak, jako dobry, dobry chłopak po prostu.
Przez rok otwieram boostery i ani jednego enchanta jeszcze nie było.
<laughs> Okej, gain knowledge.
To jest fajna karta.
Jest.
Dobra.
Pete.
Komendy nie muszą być dobre, ważne, żeby ta ostatnia karta. Żeby to był enchant.
No nie, no trzy ostatnie, żeby były.
Dobra, no i chyba, że...
Dobra, i lecimy. Rare.
Rare. Ale jaki?
Mm,
Ale, a chociaż ładny, ale
Rare chuja.
średni.
chociaż ładny.
No, chociaż ładny, ale średni.
Naprawdę art jest ładny.
Średnio grywalny. Super rare.
No.
Jak będzie Kuzco?
Okej.
Co byśmy chcieli? Może, może Daisy?
Elze albo Daisy.
Daisy chcemy, Daisy chcemy.
Daisy, no.
Daisy?
Fajnie było Daisy.
Daisy by oddała.
O nie!
O Boże, najgorzej na świecie.
Dlaczego beat? Dobra, ale...
Dobra, dajcie, dajcie enchanta.
No niech to będzie enchant. Ostatni boosterek.
No dlaczego nie?
Dlaczego nie? No właśnie. Czy to będzie enchant? Nie!
No, najgorzej na świecie.
Kronik.
To co, idziemy kupić więcej.
Aj, aj, aj.
Ale nie, no...
Powiem tak. Powiem tak, musimy iść za ciosem. Kupmy booster boxa z pierwszego setu. <laughs>
Ale jest...
To jest jakieś sto czterdzieści złotych i tak naprawdę masz tylko trzy super rare'y, z których jeden jest jakkolwiek grywalny.
No dobra, ale z tak bardzo grywalnych kart jest jeszcze biblioteka i jest Banzai.
No i to jest wszystko, nie?
I to jest wszystko.
Na sześć boosterów, nie?
I to jest...
Nie polecamy openingu boosterów, ale jeżeli wygracie na turnieju, to jak najbardziej.
No.
Była mega miła atmosfera, pozdrawiam serdecznie Hufreja. Jeśli chcecie go zasubskrybować, macie jego kanał na Twitchu. Generalnie streamuje T F T. Jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszamy.
Turniej ten odwiedził również Patryk Pacewicz, czyli przedstawiciel firmy Ravensburger, czyli tak naprawdę głowa Lorcany w Polsce.
Jesteśmy na finale piątego sezonu C C F-ów. Za nami e, top osiem gra swoje mecze, a z nami jest Patryk Pacewicz, czyli przedstawiciel Lorcany w Polsce. Czym właściwie się zajmujesz? Co robisz w ramach swojej pracy?
Generalnie zajmuję się promowaniem Disney Lorcany w Polsce, zarówno pośród sklepów hobbystycznych, jak i ogólnie pośród osób zainteresowanych, przyszłych, mam nadzieję, graczy i kolekcjonerów.
Jakie planujecie zrobić kroki, żeby zainteresować nowych graczy e, Lorcaną, żeby po prostu nasze community się pos- poszerzało, żeby mieć coraz więcej graczy?
Przede wszystkim w najbliższej przyszłości planujemy dość sporo akcji marketingowych.
Mhm.
Jedną z nich jest akcja łączona z Disneyem, gdzie przy okazji premiery Vaiany dwa w kinach będziemy rozdawać kartę promo Vaiany. Przy okazji tej karty osoby, które ją otrzymają, dostaną też kod Q R do specjalnej strony disney lorcana kropka p l, gdzie pojawi się niedługo jak zacząć grać, gdzie można pograć, gdzie kupić. Mam nadzieję, że część z tych osób po prostu zdecyduje się na, na dołączenie. W końcu są to fani Disneya, a produkt bardzo mocno z tego czerpie.
No tak. A tak prywatnie grywasz w Lorcany,
Zbierasz, czy interesujesz się generalnie samą karcianką mocno?
Eee, Przyznam szczerze, zacząłem grać trochę. Na większe turnieje z racji piastowanego stanowiska nie mogę w nich uczestniczyć. Natomiast jeśli chodzi o kolekcjonowanie, no to tak, sporo tych kart leży u mnie w domu.
Ty jak oceniasz grę w Lorcana? Uważasz, że jest lepsza od innych T C G-ów? Gorsza? Jak bardzo przyjemnie ci się w nią gra?
Generalnie moja, moja kariera, jeśli chodzi o gry T C G, zaczęła się jakieś dwadzieścia dwa trzy lata temu. Nie będę tutaj ukrywał, że zaczęła się od Magica. Na pewno Disney Lorcana jest nieco prostsza, jeśli chodzi o zasady. Na pewno ma w tej chwili dużo niższy próg wejścia, ze względu na to, no, że jednak dodatków mamy dopiero pięć. Jest tych kart jednak na razie znacznie, znacznie mniej. Mamy tysiąc dwieście dwadzieścia cztery karty, które mogą posłużyć do konstruowania talii. Talie te takie najbardziej klasyczne, jeśli chodzi o Disney Lorcanę, mają dwa kolory, więc tak naprawdę pula kart na każdą talię to jest około czterysta, bo najpierw wybieramy, wiadomo, jakieś połączenie kolorystyczne, a później wybieramy to, co najlepiej się tam może sprawdzić.
Ale uważam, że to bardzo dobrze, że jeszcze jest mały wybór. To jest w sumie łatwiejsze dla nowych graczy, żeby wejść. Tak naprawdę wszystkie sety są jeszcze dostępne. No powiedzmy, że First Chapter trochę mniej, ale generalnie wszystkie karty można jeszcze pozyskać i wejść jeszcze w karciankę jako nowy gracz.
Tak, to, tak, to na pewno w tej chwili jeszcze jest to bezproblemowe. Jeżeli nawet nigdy ktoś nie grał w T C G, wypuściliśmy też produkt, który się nazywa Disney Lorcana Gateway.
I Gateway najlepszy produkt, żeby właśnie wejść w to hobby, także...
Tak.
Jeszcze jedno takie w sumie pytanie na sam koniec. Jakbyś miał jednym zdaniem zachęcić nowych graczy początkujących do chodzenia na turnieje, do wejścia w świat Lorcany, to w sumie jakbyś to ujął?
E, najprostsze zdanie to chyba takie, które chłopaki wymyślili, jeżdżąc na duże turnieje. Graj w grę, zwiedzaj świat.
Ta część społeczności i w ogóle jeżdżenia po miastach w Polsce jest mega fajna.
Tak.
Poznawanie miast, poznawanie super ludzi, no i jeszcze granie w naszą ulubioną karciankę.
Dużo, dużo osób, które poznało się w swoich lokalnych sklepach, później wspólnie jeździ na wyjazdy. Bardzo często zabierają też swoje drugie połówki. Z mojego doświadczenia z dwanaście piętnaście lat temu, jak kończyłem studia, fajne było to, że praktycznie w co drugim mieście w Polsce byłem w stanie przenocować u znajomych. Za czasów studenckich naprawdę, naprawdę bardzo fajna rzecz.
Potęga znajomości.
Potem na turnieju zostało już tylko najlepsza ósemka graczy, potem najlepsza czwórka, najlepsza dwójka i został wyłoniony zwycięzca. Ale na tych wydarzeniach nas już nie było, ponieważ zwijaliśmy się wcześniej, żeby zdążyć na pociąg powrotny.
Dobra, panie Mikiczu, dzięki.
Siema.
To był dobry turniej, nie zapomnę go nigdy.
Fajne, naprawdę.
Więc tak skończył się dla nas ten turniej. Ale będę go wspominać naprawdę dobrze, naprawdę dużo ciekawych rzeczy się tam wydarzyło i takich, które zostaną mi w głowie na długo. Powiem coś, co zawsze mówię, ale jest to dla mnie po prostu bardzo ważne. Jest to atmosfera. Na tych turniejach jest naprawdę świetna atmosfera, są świetni ludzie, community lorkanowe jest naprawdę dobre i fajnie się z nimi rozmawia. Także dziękuję wszystkim Wam, którzy byliście na tym turnieju i dzięki Wam była tam naprawdę fajna atmosfera.
i przez to te turnieje są bardzo fajne. Spotkaliśmy też wielu z Was, którzy oglądają nasz kanał i powiedzieli nam naprawdę miłe słowa. Dzięki wielkie, nie wiecie, ile to dla nas znaczy, ale było to bardzo miłe.
Co prawda zająłem dopiero pięćdziesiąte miejsce, nie wyszedłem z tego turnieju z nie wiadomo jakimi nagrodami i prestiżem, natomiast i tak mam z nich promkę Ursuli oraz przypinkę. Te dwie rzeczy już zwracają mi koszt tego turnieju, a dodatkowo w cenie biletów macie sześć boosterów, z których gracie sobie dwa drafty. No, czy może być lepiej? Naprawdę ciekawe doświadczenie, bardzo ciekawy format, to połączenie Constructed z draftem, zwłaszcza że te karty z draftu potem są dla Was.
Wiadomo, draft jest trochę na farta, na pewno bardziej niż Constructed, ale myślę, że jakby cały czas to były te dwanaście rundy Constructed, to byśmy się tam po prostu zamęczyli i nikomu się już nie chciało grać ani myśleć, tym bardziej, że ja grałem Ruby Sapphire i każda runda trwała pięćdziesiąt minut, nie miałem w ogóle prawie czasu na odpoczynek grając Constructed, a grając drafta był trochę większy luz, także moim zdaniem jest to fajne rozwiązanie. Podczas całego turnieju rozdawane były też jakieś losowe przedmioty, takie jak przypinki, deckboxy czy gry planszowe. Było to naprawdę fajne, ponieważ często ktoś został wylosowany i dostał jakąś rzecz, która może być przydatna albo wartościowa. Ja też zostałem wylosowany i otrzymałem takiego oto deckboxa, który jest wart chyba z czterdzieści złotych. Także fajnie, będę miał dodatkowy deckbox, żeby trzymać jakieś moje deki czy karty.
Mega ciekawy turniej, dużo osób, dużo widzów, dużo streamerów, dużo interakcji, dużo gier, bardzo dużo gier, tak naprawdę dużo rund. Super przeżycie, polecam każdemu. Widzimy się na następnych C C F-ach, bo nie ma opcji, że nie pojadę. Krótko przed wydaniem siódmego setu. Nie znam jeszcze dokładnie daty finału, ale wiedzcie, że mnie tam spotkacie i wrócę silniejszy. LorKanał!